Hej, hej, cześć i czołem! Z tej strony Docentus, witam w kolejnym odcinku z Inspiracji. Dzisiaj, moi drodzy, przed nami hotel w stylu nowoczesnym. Ostatnio mówiliście, o nic w środku niewykończone, niewykończone. No to zerknijcie tu, kurczę, jaka ładna pogoda, jaki upał. Sam raz, żeby posiedzieć w hotelu na wakacjach. Zobaczmy, jak to się prezentuje z zewnątrz. Może tak oblecę najpierw. O, całkiem, całkiem. Bryła bardzo ładna. O, widzę, że tu z tyłu niewykończone. Tylko z przodu. Znaczy wykończone. Może i wykończone, może autor i wykończył. Natomiast dobra, zobaczmy, co tu jest. Kosze na śmieci, jakieś ławeczki, drzewka. Jest i fontanna, ok. Podoba mi się. Aha, to jest rzeczka dotąd. Aha, czyli po prostu tutaj jakieś zielsko mogłoby być w sumie. Ale okej, niech będzie. Moi drodzy, idziemy do środka zobaczyć. Zobaczymy, jak to w środeczku wygląda. Kawał ładnego budynku, ładna bryła. Wchodzimy pewnie tutaj. No więc pach. O proszę. I mam nadzieję, że jakieś inspiracje tutaj bardzo ciekawe będą. Kurczę, no już widzę. Czy to jest możliwe? Chyba możliwe to jest. Pierwszy raz coś takiego widzę. Połączenie kaktusa z płotkiem. Mamy tutaj oczywiście biuro, takie recepcja, tak? Bardziej. Świetnie. Dobrze, tutaj przejście, jakieś półeczki z książkami. Wejście wyżej troszkę. Co my tu mamy? To jakaś kawiarnia, żeby tutaj posiedzieć sobie było można? Chyba tak. Dobra, a tutaj? O, proszę bardzo. To jest chyba winda. Okej, to tutaj zaraz dojdziemy. Co prawda nie piszę. Tu jest jakiś telewizorek dość duży. Aha. O, to jest ściana z wody. Kurde, niezłe, niezłe. Ale fajnie wygląda, patrzcie. Podoba mi się. Dobra, lećmy dalej. Czyli do windy, nie? I zobaczmy te pięterka, jak są wykończone. Jesteśmy, pierwsze piętro.
I pierwszy apartamencik. Tak, czy to jest apartamencik, czy to jest jakaś, nie wiem. No dobra, mamy tutaj, przypuśćmy jakąś kuchenkę, blaty, ale to chyba nie jest apartament mieszkalny, to chyba jest jakieś użytkowe. Nie, popatrzcie, tyle siedzisk. Jakaś restauracja, myślę. Podobnie tutaj zrobiona. Ok, oczywiście, moi drodzy, możecie sobie ściągnąć ten projekcik na swój komp, sami oglądnąć, przerobić ewentualnie widok z okna. O, tutaj mamy coś innego. O, bardzo mi się podoba, że przynajmniej mi się tak zdawało, że jest inaczej. Troszkę tu podobnie, ale nie, trochę inaczej tu jest wykończone. Czyli to jest chyba taki apartamencik. O, basen. W ten sposób. Dobra. Po co tu tyle tych krzesełek? Dobra, zobaczmy, co tu jest. Tu jest sypialnia. Tutaj druga sypialnia. Ale wiecie co? Mi się zdaje, że to może być hotel, tak jak na jakiś serwer, wiecie? Że jak na przykład ktoś sobie wynajmuje, to ma jeden taki mały pokoik, a to jest takie piętro tylko zrobione. A on sobie tylko wynajmuje taki malutki pokoik, gdzie ma swoje dwie skrzynki, na przykład jak zaczyna na serwerze grać. I to wszystko podobnie, nie? O, tutaj mamy... Wow! O kurczę, a widzicie, coś mnie zaskakuje czasem. Fajny, fajny balkonik. Już myślałem, że będzie to samo. Podobnie. A tu takie zaskoczenie. I tutaj też jest balkon. Fajny pięter. Nie, tu, no tak, tutaj już mamy z basenikiem. I zobaczmy, czy podobnie jest tutaj? Tak. A tutaj bardzo podobnie. Czy tutaj coś mamy? Już nie mamy. Dobra, lećmy. Generalnie fajnie wygląda, bo jest wszystko skończone, nie ma jakichś tam pustych miejsc. Zobaczmy tutaj, czyli tutaj generalnie zobaczymy tylko sobie, o, jest to samo, więc nie patrzmy. Tutaj w ten sposób i tutaj tylko mamy wyjście na... Wiecie co, w takich apartamentowcach, w takim hotelu, ostatnie piętro jest zazwyczaj... O kurde, ile tego tu jest.
Na szybko tak zobaczymy, czy tu coś się zmienia. Najczęściej ostatnie piętro to jest takie piętro, gdzie jest penthouse taki. Tutaj troszkę też kolorystycznie się to zmienia. Jest najbardziej taki wypasiony. Dobra, zobaczmy może od razu tutaj. Czy... Ha, widzicie? Tak myślałem. Wow, jaka kuchnia. O kurczę, to jest fajne. Patrzcie, co za widok na dolinę, ale wypas. No i on jest to dwupoziomowy apartament. Ładnie to wygląda. Patrzmy. Zobaczmy tutaj. Aha, to jest nasz... Tak? Co tu jest? To jest nasza winda. Trochę szkoda, że ta winda nie jest podpisana, nie? Bo... No i zobaczmy. Wow, już się noc robi. Wiecie co, zmienimy czas. O, teraz ładnie wygląda. Kurczę, bilardy. Wypasy. Tutaj co mamy? Można się zabić tutaj, kurczę, no. Nie, widoki przednie. Jest widok fajny. Wow, bum. Apartamencik ostatni. Najlepszy jest. Oczywiście. A zobaczymy jeszcze ten niżej jeden. My tu od razu się wbiliśmy na samą górę. A, ten już chyba do takich standardowych będzie należał. A, nie, troszkę się różni, zobaczcie. Jakichś wodotrysków odnośnie tutaj dekoracji nie widzę. Ale jest całkiem przyzwoicie. Dobra, wylatujmy stąd. Czy mamy tu gdzieś... Nie mamy tutaj, ale z góry możemy uciec tutaj. Siu, no. O, proszę bardzo. Jeszcze z bliska zobaczcie. Dość prosty budynek, ale nawet fajnie wygląda. O, to jest jeszcze jakiś tarasik, o którym chyba zapomnieliśmy, nie? No, z takiego podstawowego pokoiku. Dobra, moi drodzy, kurde, jaki widok. A, pięknie. Moi drodzy, dziękuję pięknie za uwagę. W opisie macie link, gdybyście chcieli sobie ściągnąć ten budyneczek. No i co? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Przypominam o lajkach, jak się podoba i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!